Z tym filmem jest tak jak z tym przysłowiem, że czasami nie warto mieć wrogów, jak ma się takich przyjaciół. Bodies, Bodies, Bodies to najnowsza propozycja od studia A dwadzieścia cztery w reżyserii Haliny Reijn, albo Reijn, ale ja się zdecydowałam na tę taką bardziej oryginalną wymowę imienia. I nie, fakt, że mamy tak samo na imię, zdecydowanie nie wpłynął na mój odbiór tego filmu. Bo jakby ktoś nie wiedział, to tak, ja mam właśnie na imię Halina. Dzień dobry. W rolach głównych wystąpiły tutaj Amandla Stenberg i Maria Bakalova, wspierane przez, i tu wybaczcie mi, jeśli przekręcę któreś z nazwisk tej młodszej części obsady, ponieważ są to wszystko dla mnie nazwiska raczej nowe. Jak widzicie, specjalnie dla Was rozwijam się na tym kanale. A zatem są to Rachel Sennott, Myha'la Herrold, Chase Sui Wonders, Pete Davidson i Lee Pace. I to już cała obsada. Wcale nie. Grupa bogatych zoomerów umawia się na imprezę w czasie huraganu. Kiedy wjeżdżają alkohol i dragi, znudzona ekipa postanawia zagrać w grę, a cała domówka powoli wymyka się spod kontroli. Chyba dla nikogo, kto śledzi mój kanał od dłuższego czasu, nie będzie wielkim zaskoczeniem, jeśli powiem, że studio, jakim jest A dwadzieścia cztery, jest studiem, którego wyroby lubię bardzo. No dobra, nie wszystko, bo taki High Life to uważam za jeden z najbardziej przekombinowanych i najbardziej pretensjonalnych filmów, jakie widziałam na przestrzeni ostatniej dekady, ale to jest temat na totalnie inny, odrębny materiał. Także jeśli jesteście ciekawi, to obecnie na moim kanale możecie znaleźć cztery recenzje filmów tego studia, wliczając tę recenzję, którą właśnie oglądacie, no to jest tych filmów pięć. No i cóż, generalnie zawsze docenię filmy wyprodukowane przez A dwadzieścia cztery, dlatego, bo są one nieco inne, trochę bardziej ryzykowne, mniej mainstreamowe, mocno stylizowane, nieraz bardziej brutalne. No i Bodies, Bodies, Bodies nie jest tutaj wyjątkiem, bo też idzie w dość interesującą stronę, biorąc pod uwagę swoją narrację. I w wykonaniu tego filmu zdecydowanie widać, że przy jego tworzeniu brali udział ludzie ściśle związani z teatrem, bo w ich rękach ta ograniczona przestrzeń i zaledwie garstka bohaterów jest w stanie zdziałać naprawdę dużo. Bardzo efektowna w tej produkcji jest ciemność i praca kamery, która to dodatkowo podsyca takie ogólne poczucie niepokoju. Ta właśnie praca kamery bardzo często sygnalizuje nam poprzez użycie tej tak zwanej negatywnej przestrzeni, pokazując gdzieś coś nad bohaterem, coś nieco za bohaterem, no i przez to zmuszając nas do rozglądania się po tym kadrze w poszukiwaniu potencjalnego zagrożenia. Jest to proste, ale naprawdę skuteczne. I nie powiem, właśnie przez to przez większość seansu siedziałam napięta jak struna i wypatrywałam właśnie wszędzie tego potencjalnego zagrożenia. Jedni mogą mówić, że film, jakim jest Bodies, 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 podpada pod gatunek, jakim jest horror, czy nawet konkretnie pod jego podgatunek, jakim jest slasher. No i trochę tak jest, Ale z drugiej strony trochę tak nie jest, no bo umówmy się, że studio A dwadzieścia cztery praktycznie nigdy nie idzie na łatwiznę. Na pewno warto zwrócić uwagę na pewne elementy charakterystyczne dla tego podgatunku, które jak dla mnie w przeważającej większości stanowią dość sporą zaletę filmu Bodies, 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 jednak uważam, że nie należy się na tych elementach fiksować jakoś za bardzo i przez to na ich podstawie stwierdzać, czy film jest dobry, czy też nie. Zwłaszcza, że wiadomo, ponieważ pewne rzeczy są tutaj charakterystyczne dla tego gatunku i to są to rzeczy te dobre, to pojawią się też rzeczy z tego podgatunku, które uznamy za te bardziej denerwujące i irracjonalne, wtórne. Czyli na przykład takie sztampowe rozdzielanie się bez powodu. Ale tak jak mówiłam, moim zdaniem trzeba to potraktować z takim lekkim dystansem, a nie przywiązywać do tych poszczególnych elementów jakiejś wielkiej uwagi, które miałyby zaważyć na naszej opinii końcowej. Był tam oczywiście taki jeden element, który nie do końca mi się podobał z punktu widzenia fabularnego, ale z punktu widzenia filmowców to absolutnie go rozumiem. A mianowicie, że czemu, och czemu, kiedy bohaterowie używają latarki, to dlaczego równocześnie mają też podświetlony ekran, który im naparza prosto w twarz. No więc wiadomo, musi to być zrobione po to, żeby było widać twarze tych bohaterów w toku tego filmu, ale niemniej jednak momentami troszeczkę mnie to zdenerwowało, chociaż totalnie to rozumiem. Myślałam też nad tym, nad czym myślę zazwyczaj, kiedy zderzam się z czymś, co leży koło slashera, a mianowicie nad tym, w jaki sposób fabuła stara się utrzymać tę konkretną grupę bohaterów w tym konkretnym miejscu. I pomysł na wsadzenie całej paczki bajecznie bogatych dzieciaków do wielkiego, posępnego domu w czasie huraganu to jest całkiem dobry pomysł. Może ktoś powie, że to strasznie głupie i totalnie z czapy, ale ja odpowiem, że robienie biby na odludziu w czasie, kiedy na zewnątrz jest huragan, to jest dla mnie coś, co pasuje wprost idealnie do bandy obrzydliwie bogatych zoomerów. To, co mi również pasuje, to całe to zbiorowisko osobowości, których doświadczamy za pośrednictwem tego filmu. Myślę, że produkcja ta jest bardzo dobrze obsadzona i każdy z aktorów, niezależnie od swojego wcześniejszego doświadczenia aktorskiego, świetnie sprzedaje swoją postać ze wszystkimi odcieniami tej postaci. A w tym filmie właśnie dokładnie o to chodzi, o te wszystkie ciemniejsze strony czy jaśniejsze strony z większym naciskiem położonym zdecydowanie na te ciemniejsze. Nie byłabym sobą, gdybym mimo wszystko na tle tych wszystkich aktorów nie postanowiła wyróżnić w jakiś sposób Lee Pace'a, który od lat jest jednym z tych nazwisk, które kiedy znajduje się na plakacie, nieuchronnie motywuje mnie do obejrzenia tego filmu, niezależnie od jakości tegoż filmu. Dla Pace'a obejrzę nawet całą sagę Zmierzch, bo on się tam pokazuje chyba w ostatniej, przedostatniej części dopiero. Także, także można. Tu muszę pochwalić go za naprawdę nieprzeciętny vibe, totalnie nieprzystający do reszty tej ekipy, oczywistych wiekowych względów, ale też za taką nieprawdopodobną prezencję w niektórych sytuacjach. Autentycznie w kinie wymsknęło mi się takie cichutkie Wow. Nie oznacza to oczywiście, jak już powiedziałam, że tylko na Pace'ie można tutaj zawiesić oko. Nasza P O V character, czyli ta bohaterka z perspektywy której oglądamy większość filmu, czyli B w interpretacji Marii Bakalowej, to naprawdę wypisz, wymaluj ja w jakiejkolwiek nowej, stresującej sytuacji społecznej. Bo dla mnie poznawanie nowych ludzi, którzy mają już jakąś historię za sobą i są taką naprawdę dobrze zżytą, splecioną paczką przyjaciół, to jest dla mnie istny koszmar. B również nie pomaga to, jak bardzo jest inna od wszystkich tych przyjaciół Sophie, czyli tej dziewczyny, z którą ona przyjechała na tę imprezę. I czuję to. Czuję to mocno. Naprawdę. Muszę też pochwalić Sennott i Wonders, bo ich performance'y były tak bardzo w punkt, że czułam się, że tak, że tak właśnie ja odbieram część tych wszystkich młodych, pogrążonych, zanurzonych w internecie ludziach, którzy żyją trendami na TikToku i premierą najnowszego iPhone'a. To, co mówiły i jak mówiły postaci grane przez Sennott i Wonders, ale też i przez całą resztę obsady, to dla mnie taka lekka karykatura przedstawiania tego, jak w mojej głowie zachowują się ci młodzi ludzie, jakie procesy myślowe zachodzą w ich głowach, jak te problemy pierwszego świata są dla nich tymi najważniejszymi, najistotniejszymi problemami. No i okej, może zoomerzy tak nie mówią, może to jest tylko naszpikowany stereotypami i frazesami pastisz, ale ja tak właśnie ich widzę, oczywiście nie wszystkich, ale większość. Ale tak naprawdę to, co ja tam wiem, skoro ja jestem tylko smutnym starym milenialsem i z oczywistych względów nie mam wśród swoich znajomych jakoś bardzo wielu zoomerów. Ale za każdym razem, kiedy na ekranie słyszałam, że ktoś mówił, że ktoś jest toksyczny, że ktoś jest uprzywilejowany, albo że ktoś rozpacza, bo ktoś inny nie lubi jego podcastu, a to przecież jest taka strasznie ciężka praca, bo trzeba się narobić i założyć spotkanie w kalendarzu Google i to jest tak strasznie dużo pracy, to naprawdę nie mogłam się nie zaśmiać na głos w ciemnej sali kinowej. No i tutaj dochodzimy do takiej mojej osobistej interpretacji na temat tego, o czym jest film Bodies, Bodies, Bodies. I nie jest to żaden spoiler, więc bez paniki. Mam takie przekonanie, że ten film nie jest tylko i wyłącznie o tym, jak kształtują się współcześnie paczki przyjaciół, jak dziwne z mojego punktu widzenia są te relacje i to, jak powierzchowne zdają się być. Ale co ja tam wiem? I jak czasem niewiele wystarczy, żeby w takiej paczce coś się dokumentnie posypało. Bo owszem, o tym opowiada ten film na powierzchni. Ale dla mnie Bodies, Bodies, Bodies mówi też o tym, jak wygląda konwersacja i narracja w social mediach, jak ludzie błyskawicznie oceniają, wydają wyroki, wygłaszają skrajne opinie, bazując na szczątkowych poszlakach. Można powiedzieć szczątkowe poszlaki? Czy niepełnych lub niezweryfikowanych informacjach. Jak potrafią też błyskawicznie zmienić front w momencie, kiedy pojawią się jakieś nowe informacje. Jak krótki jest attention span dzisiejszego młodego pokolenia. Jak wydaje im się, że wiedzą wszystko, nie wykraczając ze swoim researchem poza Twittera.
Także dla mnie Bodies, Bodies, Bodies to jest taka kultura mediów społecznościowych w pigułce, bo nie odpisujesz na grupowym czacie, no to po prostu nie istniejesz. Także bardzo polecam film Bodies, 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 niezależnie od pokolenia, które reprezentujecie. Trzeba jednak podejść do tego jako do takiej dość ponurej komedii i sarkastycznego komentarza o kondycji naszych relacji w dobie internetu. I nie obrażałabym się na ten film, jeśli jesteście zoomerami. Tylko wzięła to na klatę i po prostu się trochę z tego pośmiała. Ode mnie Bodies, Bodies, Bodies dostaje oceny osiem na dziesięć i polecam. Polecam wybrać się do kina, póki leci, jak poleci, bo ja oglądałam go przedpremierowo, bo to nie jest jakiś wielki blockbuster, który będzie leciał bardzo długo w kinie, tylko to jest raczej taki gatunkowy miks, przy którym można się i pobawić, i pośmiać, i pomyśleć. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnej recenzji w moim wykonaniu. Jeśli podoba Wam się to, jak opowiadam o filmach, to gorąco zachęcam do subskrybowania mojego kanału, zostawiania komentarzy, zostawiania lajków, odwiedzenia mojej strony na Facebooku, żeby być w miarę na bieżąco ze wszystkim tym, co dzieje się na tym kanale. No i co? Do zobaczenia następnym razem!